Uwaga, Witamy wszystkich zgromadzonych gości, panią dyrektor, grono pedagogiczne, rodziców i Was, drodzy uczniowie. W dniu dzisiejszym rozpoczynamy Tydzień Dobra i Życzliwości, którego celem jest promowanie idei życzliwości, troski o innych oraz wrażliwości na los zwierząt. Dobro i życzliwość powinniśmy okazywać każdego dnia, ponieważ nie jest to trudne, nie wymaga wielkich poświęceń. Nawet wielki gest, uśmiech, wsparcie czy serdeczne słowo posiada ogromną siłę. Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Dobre wróżki.
Jestem królem dobrych manier, nie przeklinam i nie kłamię. Zamiast walić z grubej rury, wolę trochę mieć kultury. Zamiast walić z grubej rury, wolę trochę mieć kultury. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Słowa ważne są ogromnie, a mój język świadczy o mnie. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Umiem słuchać bez ziewania, nie przerywam w środku zdania, bo kultura czyni cuda, różni mnie od małpoluda.
Bo kultura czyni cuda, różni mnie od małpoluda. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam.
Pewna wdowa wychowywała córkę i pasierbicę. Matka i macocha zarazem była osobą nieuprzejmą, niechętną ludziom i światu. Nic jej się nigdy nie podobało i na wszystkich była zła. Niestety, jej córka Marysia zachowywała się podobnie. Była bardzo nieuprzejma.
Tu ciągle jest bałagan. Sprzątaj tu, brudasie, jesteś okropnie leniwa. Ruszaj się szybciej!
No właśnie, sprzątaj, sprzątaj, szybciej i zamknij okno, bo te straszne ptaszyska ciągle świergotają.
Zupełnie inaczej zachowywała się pasierbica. Zawsze pogodna, uśmiechnięta, chętna do pomocy. Była ulubienicą sąsiadów. Kochała wszystkie zwierzęta i pomagała im, jak tylko mogła.
Jakże pięknie świeci się słońce, jak cudownie śpiewają ptaki. O biedny piesku, co się stało z twoją nóżką? Chyba się zraniłeś, pozwól opatrzyć ją.
Dziewczynki nie doceniała tylko macocha i zmuszała ją do ciągłej pracy. Ich dom stał z dala od źródła, skąd czerpano wodę. Było więc oczywiste, że po wodę chodziła pasierbica, a nie leniwa córka. Była to bardzo ciężka praca, bo dziewczynka była mała, a dzban z wodą bardzo ciężki. Pomimo tego pasierbica lubiła te wyprawy. Przy źródle spotykała różnych ludzi, którym często pomagała. Wróżki, które strzegły źródła, przyglądały się temu zza drzew i bardzo im się podobała ta dziewczynka. Lubiły bowiem miłe słówka i wyznawały następującą zasadę.
Brzydkie słowa mogą zranić.
Dobre przynieść ukojenie.
Złym więc słowem możesz zabić, dobrem odrobić cierpienia.
Kto jeśli nie my? Kto jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Prawda, że cały świat jest wielkim, bezdusznym miejscem, gdzie człowiek nic nie jest wart. Pieniądze tylko są szczęściem, a szczęście największe jest, gdy płynie z dawania niż brania. Więc bądźcie przygotowani do pomagania. Kto jeśli nie ty? Kto jeśli nie my? Kto jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Kto jeśli nie ty? Kto jeśli nie my? Kto jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Dobro, które dziś masz, dla chorych, samotnych ludzi, prędzej czy później do ciebie z podwójną siłą powróci. Pomagać to dzielić się, nie chcąc w zamian dosłownie niczego, tylko zamieniać śmiech. Nie ma nic bardziej cennego. Kto jeśli nie ty? Kto jeśli nie my? Kto jeśli nie ja? Pomagać innym ma. Kto jeśli nie ty? Kto jeśli nie my? Kto jeśli nie ja? Pomagać innym ma.
Ale czarodziejki nie tylko śpiewać potrafiły, umiały także miłe słówka zamienić w klejnoty. Ale zanim tak kogoś hojnie obdarzyły, musiały poddać go próbom. Dla pasierbicy wymyśliły następujący sprawdzian uprzejmości. Jedna z wróżek zamieniła się w starą, schorowaną babinę, która w grubym płaszczu i zimowych butach wędrowała po świecie, a wzdychała i sapała z wysiłku tak okrutnie, że słychać ją było w całej okolicy. Dziewczynka podeszła do staruszki.
Witam panią w tak pięknym dniu jak dzisiejszym. Wygląda pani na bardzo zmęczoną. Czy mogę w czymś pomóc?
Jeśli jesteś taka miła, daj mi trochę wody ze źródła. Upał dziś taki wielki, że nie mam siły, aby tam dojść.
Oczywiście, bardzo chętnie. Proszę się napić. Może nabierze pani siły do dalszej drogi.
Widzę, że jesteś nie tylko piękna, ale i życzliwa ludziom.
Och, to drobiazg.
I przyjemność dla mnie. O nie, moja droga. Czasem dobre słowo jest więcej warte niż pieniądze.
To powiedziawszy, kobieta odeszła, a z zarośli dobiegł dziewczynkę głos wróżek.
My leśne dobre wróżki, wspaniałe mamy różdżki i czyjejś ust dotkniemy, w bogacza go zmienimy.
Dziewczyna nic z tego nie rozumiała, podeszła bliżej i zapytała.
Co znaczą ważne słowa pięknej czarodziejki?
Za swoją dobroć otrzymasz od nas prezent.
Dotknęła ust dziewczyny czarodziejską różdżką. Dziewczynka nadal nie rozumiała, co miały oznaczać te słowa. Zabrała dzban z wodą i poszła do domu.
Gdzie byłaś tak długo, leniwa dziewucho?
Przepraszam cię, królowanko. Odpoczęłam chwilę przy źródle.
Gdy dziewczynka mówiła, z jej ust wypadały róże i klejnoty.
Cóż to się dzieje? Któż cię tak odmienił?
Pasierbica była nie tylko uprzejma, ale i prawdomówna. Opowiedziała więc dokładnie, co zdarzyło się przy źródle. Macocha natomiast była bardzo chciwa, więc od razu obmyśliła, co zrobić, aby więcej bogactwa zyskać.
Hmm, aby taki dar otrzymać, wystarczy poczęstować staruszkę wodą. Zaraz wyślę tam Marysię, moją córkę ukochaną.
Zaraz też zawołała swoją córkę, opowiedziała całą historię i pokazała klejnot.
Teraz ty, Marysiu, idź do źródła, daj kobiecie wody i wracaj mi tu zaraz ze wspaniałym darem. Nie chcę, abyś była gorsza od swojej przyrodniej siostry.
Marysia skrzywiła się niechętnie i powiedziała.
Mam wychodzić teraz, w samo południe, kiedy upał praży? Pójdę tam pod wieczór.
Pójdziesz tam natychmiast!
Krzyknęła matka, która jakby pierwszy raz zauważyła, że jej córka jest leniwa. Marysia spostrzegła, że gniew matki to nie przelewki. Wzięła więc dzbanek i niechętnie powlokła się w stronę źródła. Nie doszła jeszcze do celu, kiedy spotkała ładnie ubranego mężczyznę, który powiedział.
Dziewczynko, bądź tak dobra i przynieś mi trochę wody ze źródełka. I to już wiele godzin jestem bardzo spragniony.
To nie wróżka, pomyślała Marysia i niegrzecznie odburknęła.
Widzicie go, próżniaka? Ja mu wodę będę nosić. Jeszcze czego? Nie jestem niczą służącą.
Mężczyzna ze smutkiem w głosie powiedział.
Dziewczyno, jesteś nieuprzejma i masz zimne serce.
A potem odszedł. Właśnie wtedy zza drzew odezwała się wróżka.
Te brzydkie rozmowy.
Wypadają ze stwory.
Czy pani jest, czy baba?
Z ust ci wyskoczy żaba.
Co ty wygaduje takie bzdury?
To my, wróżki, wynagrodzić się chcemy za twe słowa i postępki.
I zanim dziewczyna zdążyła zareagować, wróżka dotknęła jej ust czarodziejską różdżką. Marysia zła i naburmuszona wróciła do domu. Ujrzawszy matkę, rzekła.
Nie ma żadnej nagrody.
A z jej ust wypadały żaby i węże. Macocha nie mogła nic poradzić na nieszczęście córki. Za karę wygnała z domu pasierbicę. Dziewczyna pobiegła do lasu i tam gorzko płakała.
Cóż ja jestem winna, że przode mnie siostra została tak ukarana?
Właśnie tamtędy przechodził młody królewicz, który polował na grubego zwierza. Nie wiadomo, czy był to przypadek, czy też wróżki go tam skierowały. Królewicz dostrzegł płaczącą dziewczynę i spytał.
Kto cię skrzywdził, dziewczyno? Macocha wygnała mnie z domu.
Dziewczyna odpowiadała przez łzy, a na leśne poszycie posypały się róże i klejnoty. Królewicz stał chwilę w milczeniu zdziwiony tym zjawiskiem, a potem spytał.
Skąd masz taki dar?
Dały mi go wróżki.
Odpowiedziała, dziew- odpowiedziała dziewczyna skromnie, nic nie wspominając o swych zasługach, za które dar ten był nagrodą. Królewicz patrzył urzeczony jej urodą, skromnością i dobrym wychowaniem. Po chwili spytał.
Czy chcesz zamieszkać w moim zamku?
Tak, panie.
Dziewczyna zgodziła się, ponieważ, ponieważ czuła, że ma on dobre serce. Razem pojechali na zamek i żyli szczęśliwie w przyjaźni. Dzięki darowi wróżek skarbiec królewski był zawsze pełen klejnotów, a w komnatach unosił się zapach róż. I tak kończy się nasza bajka, drodzy widzowie.
Pamiętajcie, aby zawsze być uprzejmym.
I grzecznym.
A na pewno spotka was nagroda.
Pod prąd każdy dzień, jak żyć w ciszy brzmień, lecz dziś Zdradzę wam, jest klucz, co dotyka serc nasz.
Przepraszam, proszę, dziękuję, wnoszę. Znany stan. Taki zwyczajny, prosty, normalny, zmieni nas. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią.
Ale tak naprawdę.
Świat przyszłość drzwi, wzroku świat skrywa drzwi. Teraz ty wybierz sam, jaki świat widzieć chcesz właśnie tam. Lecz takie słowa mosty budować pytasz czas. Co podam dalej, to co znaleźć siła w nas. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tchną, Życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią.
Brawo. Słuchajcie, drugi raz oglądam ten piękny występ. No jestem cały czas po prostu pod takim wrażeniem, że naprawdę aż jestem wzruszona. Y, już wiecie, na początku to pani Kasia powiedziała, że zaczynamy tydzień życzliwości i dobra. Oczywiście to dobro i życzliwość powinno nam towarzyszyć przez cały rok, nie tylko w tym tygodniu, ale szczególnie w tym tygodniu bądźmy dla siebie mili, uprzejmi, zawsze uśmiechnięci, nie odmawiajmy nigdy nikomu pomocy, tak aby wszystkim po prostu było nam w szkole tutaj dobrze. Dziękuję jeszcze raz wszystkim aktorom, wykonawcom, paniom, które przygotowały, bo naprawdę było to wspaniałe przedstawienie. Brawo jeszcze raz.